Dawno, dawno temu był sobie pewien młody człowiek, który po bardzo wielu wizytach w polskiej części Tatr zaczął odkrywać uroki Tatr słowackich. Pewnego razu schodziłem z Małej Wysokiej w stronę Łysej Polany i poniżej polskiego grzebienia zobaczyłem pejzaż, który na bardzo długo utkwił mi w pamięci, a w zasadzie to jestem w każdej chwili w stanie go sobie odtworzyć. Z lewej strony potężne urwiste ściany Kaczego Muru, natomiast na wprost wyłoniła się majestatyczna, skalno-trawiasta turnia, której bardzo strome zbocza opadały w dół doliny. Nie znałem jeszcze wtedy jej nazwy, ale już wiedziałem, że bardzo będę chciał kiedyś na nią wejść. Natomiast odludna i dzika Dolina Białej Wody stała się jednym z moich ukochanych zakątków Tatr. Dziś właśnie nadszedł ten dzień, także zapraszam na film z wejścia na mierzącą dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza Hrubą Turnię. Wysokość może nie powala, natomiast jest to naprawdę trudny szczyt do zdobycia. No i usytuowany w niesamowitej lokalizacji. Często używam stwierdzenia, że jest to serce Tatr. Ale żeby do tego serca Tatr się dostać, to trzeba trochę sił oddać. Dolina jest bardzo długa. Zanim zaczniemy konkretnie nabierać wysokości, to trzeba przejść ponad dziewięć kilometrów, a za takie miejsce można uznać Polanę pod Wysoką. Jest to taki checkpoint na trasie. Tam w ogóle mamy tak zwane taborisko. Jest to miejsce, gdzie legalnie można nocować. Są zrobione specjalne miejsca pod namioty, jest altanka z paleniskiem i myślę, że jest to naprawdę ciekawa opcja, no bo stamtąd jest gdzie iść. Bezpośrednio z taboriska wiedzie już ścieżka choćby do Doliny Ciężkiej, gdzie można na przykład fajnym wariantem dostać się na Rysy, ale to tylko taki przykład, bo generalnie tych opcji tam jest mnóstwo, o ile chodzimy poza szlakami. Bo jeśli chodzi o szlaki, to możemy przejść przez Rochatkę do Doliny Staroleśnej, do Zbójnickiej Chaty, albo iść na wspomniany już wcześniej Polski Grzebień, Małą Wysoką i przejść sobie na przykład do Doliny Wielickiej, gdzie mamy hotel Śląski Dom tuż pod stokami Gerlacha. To jest w ogóle Ewenement ten hotel. Ogólnie Hruba Turnia jest naprawdę oddalona od cywilizacji. Najkrótszy wariant, ale niekoniecznie najszybszy, żeby się pod nią dostać. To prawie dziewięć kilometrów z Tatrzańskiej Polaniki, ale trzeba przejść przez polski grzebień, więc tych podejść jest więcej, przez co myślę, że z Łysej Polany, gdzie mamy jednak trzynaście kilometrów, ale nie mamy aż tylu podejść, czasowo to może wyjść podobnie, a ja, że uwielbiam Dolinę Białej Wody, no to nie było tutaj w ogóle innej opcji. Tą decyzję uargumentuję Wam kilkoma nagraniami z trasy na Polanę pod Wysoką. Tu już wchodzimy do prawdziwego tatrzańskiego królestwa. I pokazał nam się widok na cel wędrówki, czyli Hrubą Turnię. Za nią na drugim planie mamy drogę Martina na Gerlach, a po prawej Batyżowiecki oraz Kaczy Szczyt. Tu natomiast potężny masyw Młynarza. Młynarz to też jest góra, na której jeszcze nigdy nie byłem i tego lata mam nadzieję, że uda się to zmienić, bo z niego jest kapitalny widok. Na wprost ta najwyższa góra tutaj to jest masyw Gerlacha. Wydaje mi się, że to będzie Gerlachowska Kopa. Natomiast Hrubą Turnię w jej najlepszej wersji zobaczycie, jak już będę dużo wyżej. Tutaj się jeszcze na chwilę zatrzymam, bo bardzo wyraźnie teraz widać Hrubą Turnię i całą jej północno-zachodnią grań, która opada aż do dna doliny. Na lewo natomiast widzimy Świstowy Szczyt.
No to dotarłem na polanę pod Wysoką, tysiąc trzysta dziesięć metrów nad poziomem morza, kilometry w nogach zostawione. Prawdę mówiąc, z tej polany to na pierwszym planie w oczy rzuca się ganek. Wysoką mamy na drugim planie po prawej, troszkę schowaną, choć bardzo ładnie widać jej dwa wierzchołki. Natomiast na lewo od ganku mamy Rumanowy oraz Żłobisty szczyt. A kolejnym etapem trasy będzie dostanie się na próg Doliny Kaczej, która jest odnogą Doliny Białej Wody, a następnie wyraźny skręt w lewo do Doliny Litworowej, która również jest odnogą Doliny Białej Wody. Tam mamy wspomniane przeze mnie wcześniej taborisko, także tutaj można legalnie kimać. Trzeba tylko zostawić jakąś opłatę podobno u leśniczego, tylko nie wiem, jak tą opłatę się uiszcza, ale to jest symboliczna opłata. Biały potok szumi, nad nim wielkie góry. Dobrze znowu wrócić. Wrócić dobrze, ale teraz trzeba podejść siedemset metrów do góry. Do miejsca, gdzie odbiję ze znakowanego szlaku. To już jest praktycznie przy zmarzłym stawie pod polskim grzebieniem. Tutaj na wprost możemy zobaczyć największy tatrzański wodospad, który opada z progu Doliny Ciężkiej, a jego nazwa to Ciężka Siklawa. Pojawił nam się w końcu piękny widok na młynarza w całej okazałości, a poniżej wierzchołka młynarza próg Doliny Ciężkiej i Ciężka Siklawa. Próg Doliny Kaczej już tuż, tuż. Zaraz będziemy mieli kolejnego checkpointa na trasie. Sporo tutaj mamy ciemiężycy zielonej, która jest trująca. Podgryzają ją tylko czasem zwierzęta, żeby oczyścić układ pokarmowy. Wątpię, żeby komuś przyszło do głowy jeść w Tatrach kwiatki, ale jakby przyszło, to tego lepiej nie jedzcie.
No to dotarłem na próg Doliny Kaczej. Jestem na wysokości około tysiąc sześćset metrów nad poziomem morza, więc do szczytu Hrubej Turni mam około pięćset metrów, a szczyt Hrubej Turni widzicie na wprost, więc wydaje się już niedaleko, ale kawałek podejścia to tam jeszcze jest. Powiem wam, że chyba najgorszą rzeczą dla mnie w górach to jest mocne słońce. Osłabia mnie to po prostu, głowa mnie zaczyna boleć. Zdecydowanie wolę, jak jest pochmurno. No mowa tutaj bardziej o lecie, nie? Bo w zimie jak jest naprawdę duży mróz, to słońce akurat bardzo pomaga. Natomiast letnie słońce to mnie osłabia. Na wprost pięknie widać Ganek oraz Rumanowy Szczyt. Na tych ścianach poprowadzone są bardzo poważne drogi taternickie. Natomiast pojawił się szczyt, o którym jeszcze nie wspominałem, a mianowicie Zasłonista Turnia, która wznosi się tuż ponad Kaczym Stawem, którego akurat stąd nie widać. Będzie go widać, jak będę trochę wyżej. Tutaj też odbija w jego stronę ścieżka, dosłownie kilka minut i się przy nim jest. Robię sobie teraz tutaj chwilę przerwy i zaraz ruszam w głąb Doliny Litworowej. Tutaj trochę ulga, bo po pierwsze się troszkę zachmurza, a po drugie tutaj szlak wiedzie tuż przy potoku, gdzie jest w ogóle mnóstwo wody i wieje taki przyjemny wiatr, więc teraz mi się znacznie przyjemniej idzie, przez co mogę też troszkę podkręcić tempo. Choć ja już nie chodzę raczej w górach na prędkość, chyba że jest pośpiech, bo nie wiem, burze zapowiadają. No to tak. Tam w dole Kaczy Staw, a tak dokładnie to zielony Kaczy Staw. I pojawił nam się widok na najwyższy szczyt Polski, czyli Rysy, a na prawo leciutko ponad siedemdziesiąt metrów niższe, Niżnie Rysy. Dzisiaj idę praktycznie cały czas przy potoku, więc można spotkać całe stadka knieci błotnej, czyli po prostu kaczeńców.
A w ogóle nie wspomniałem, za chwilę będziemy mieć Litworowy Staw. Też bardzo malownicze miejsce. Dużo ładnych kadrów tatrzańskich z niego widziałem. Zaraz tutaj za tym proczkiem, który widzicie na wprost, będziemy mieć staw. Później znowu podobnego rodzaju podejście pod górę i już będę odbijał ze szlaku. Dotarłem do miejsca, gdzie opuszczam znakowany szlak turystyczny. Miejsce, o którym wam wspominałem na początku filmu, jest dosłownie sto metrów jeszcze w tamtą stronę. Natomiast ja muszę odbić tu. Ten widok będzie praktycznie taki sam, a nawet i lepszy. Zaraz jak tam wejdę już na grzbiet, zrobię sobie chwilę przerwy. Pokażę wam drogę, którą będę szedł na szczyt. No i działamy, atak szczytowy. Tak, to jest ten piękny pejzaż, o którym wam wspominałem. Naprawdę kapitalnie ta Hruba Turnia wygląda. Fajnie, bo trochę wieje, więc idzie się zdecydowanie przyjemniej. No to czas na najciekawszy etap dzisiejszej trasy. Mimo że białą wodą ja uwielbiam chodzić. Wpierw muszę się dostać na przełęcz zwaną Litworowa Przechyba. Następnie podejść do góry takim trawiastym zboczem, ale widzę, że jest tam jakaś ścieżka. No i ostatni etap trasy jest naprawdę wymagający. Wiedzie tak zwanym kominem Kordysa. Nazwa wzięła się od nazwiska jednego z pierwszych zdobywców tego szczytu. Po pokonaniu komina dostaniemy się na grań i tą granią będziemy mieli taki fajny, eksponowany odcinek na wierzchołek. Na wprost widoczny polski grzebień, czyli miejsce, gdzie prowadzi szlak, którym szedłem. Na lewo mamy Małą Wysoką, na którą również można dostać się znakowanym szlakiem z przełęczy, a na prawo Wielicki Szczyt, czyli pierwszy szczyt w słynnej grani Martina, prowadzącej na Gerlach. A tutaj mamy Świstowy Szczyt oraz Dziką Turnię. Początkowo mamy takie trawki, przyjemnie się potem idzie, bo są suche. Jak są mokre trawki, to jest masakra czasem.
I zaraz już będę miał ostateczne podejście do góry. Najpierw trawkami pod komin. Ten komin w ogóle to najtrudniejsze miejsce na całej trasie. No i następnie już prostszą, ale eksponowaną granią na szczyt. I jestem już pod samą kopułą szczytową, jeszcze dosłownie z kilkadziesiąt metrów tymi trawkami i mamy komin. No, on jest naprawdę stromy z tego co widzę. Obawiałem się właśnie, że tam może troszkę śniegu zalegać, a jak tam by było mokro, no to diametralnie zwiększa to trudności. A tam w oddali pokazała nam się Szeroka Jaworzyńska, czyli miejsce, które przez wielu uznawane jest za najpiękniejszy punkt widokowy w Tatrach. I ja sam w tym gronie myślę, że jestem. No i mamy komin. Jest on bardzo stromy, natomiast z tego co obserwuję, to chwytów tam trochę jest. Tu mieliśmy trochę takich stromych trawek, natomiast są suchutkie, więc szło się po tym naprawdę komfortowo. No i tu tak naprawdę jest to kluczowe miejsce. Niby takiej ewidentnej przepaści nie ma, no ale polecić tu można, natomiast nie planuję. No to lecimy. Komin Kordysa. Na razie spoko. Hop. Nie jest takie easy to miejsce, szczerze mówiąc. Powiem wam, że konkret to miejsce. Spaść jest gdzie. Tu i tu na tą półę.
Dobra, wyszedłem na jakąś półkę. Dobra, teraz tu. Okej. No to kluczowe trudności za mną. Tak to w dół wygląda. To została końcówka granią. Ta grań już jest prostsza, natomiast eksponowana. No to Hruba Turnia zdobyta, z czego się bardzo cieszę, ale ta zaledwie godzina snu, dość długa trasa, jakby nie patrzeć, mimo że szczyt niewysoki. No i wcześniej to mocne słońce spowodowało, że naprawdę dało mi to trochę w kość. Jestem naprawdę konkretnie zmęczony, jeszcze mi głowa boli od tego słońca, dobrze, że już go w górnej partii trasy nie było. A jeszcze trzeba stąd zejść, co nie będzie wcale takie easy. Ten komin, który wyprowadzał na grań, był naprawdę dość wymagający. Sama grań, mimo że eksponowana, to łatwa, ale znów podkreślę, że to moja subiektywna opinia. Jeśli chodzi o walory widokowe, no to cóż ja mogę wam powiedzieć. Jesteśmy w jednym z najpiękniejszych zakątków Tatr. Praktycznie wszędzie dookoła mamy góry. A ten widok na Dolinę Białej Wody, Dolinę Kaczą, Dolinę Ciężką, które są jej odnogami.
Nad nimi potężne tatrzańskie ściany. No myślę, że należy do jednych z najpiękniejszych kadrów tatrzańskich. Całą panoramę zaznaczę wam na nagraniu, bo już szczerze to po prostu mi się nie chce opisywać teraz tych gór dookoła. Szczególnie, że już większość i tak po drodze opisywałem. Natomiast mamy tutaj naprawdę wyjątkowy widok na Gerlach i całą grań Martina. No strasznie mi się podoba ta perspektywa. Pierwszy z lewej tutaj mamy Wielicki szczyt, Litworowy szczyt akurat już w cieniu dalszej części grani. Natomiast pięknie widać zadni Gerlach, przełęcz Tetmajera, no i sam Gerlach. Oczywiście wiem, że widok w tą stronę będzie dla wielu zdecydowanie ciekawszy. No i obiektywnie jest ciekawszy, natomiast jak ja widzę zawsze jakąś nową perspektywę widokową jakiegoś szczytu, to mam taką wewnętrzną podjarę. I tutaj ten Gerlach naprawdę mi się strasznie podoba. Mimo że ogólnie nie jestem jakimś fanem tego szczytu. Z Szerokiej Jaworzyńskiej mi się jeszcze ten Gerlach bardzo podoba. Także co, przygotuję sobie tutaj nagrania, żeby później opisać wam panoramę. Potem zasłużony odpoczynek. No i powrót trzynaście kilometrów na Łysą Polanę. Ale czasami w dół mi się potrafi już taka werwa odpalić. Najważniejsze, żeby teraz stąd bezpiecznie tutaj zejść, a później to już jakoś będzie. Bywałem bardziej zmęczony. Jak zawsze bardzo wam dziękuję za obejrzenie filmu i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!